Nie jesteś, nie jesteś moja i na to sposobu znaleźć nie mogę. Co ja teraz zrobię? Co ja pocznę z sobą? Chyba powędruję w nieskończoną drogę. Tam, gdzie nigdy światła nie rozróżnię z cieniem i z kamienia znowu pocznę się kamieniem. A kryształowe łzy zmieszane z deszczem gdzieś w bezkresy pospadają. Osamotniony dom w ruinę się rozwali, smutnie poczerniałą i na pustkowiach sny od niespełnienia w gruzy się pozamieniają. Nie jesteś moja, nie jesteś, choć byłaś od dawna dla mnie stworzona. Czemu więc nie jesteś i widokiem swoim nie wypłoszysz smutku z oczu moich? Jeśli jeszcze do mnie nie znalazłaś drogi, pozwól, że cię tu przyniosę sam w me progi. I nie mów mi, że to za późno jest o jedno życie. Nie daj mi słowem znać, że już nie jestem na wszechświata szczycie. Zasłoń mi sobą świat i wątpliwościom moim zabroń świtać.